Zasiałam cię, Rudko, na szerokiej grzędzie. Ja sobie myślałam, że Jasieńko przyjdzie.
4 października bieżącego roku w sali widowiskowej Strzegomskiego Centrum Kultury odbyła się wyjątkowa gala jubileuszowa z okazji 50-lecia zespołu folklorystycznego Kostrzanie. Wydarzenie odbywało się pod hasłem Echo Pokoleń i przyciągnęło licznie zgromadzoną publiczność, która wspólnie świętowała pół wieku działalności jednego z najbardziej rozpoznawalnych ambasadorów folkloru gminy Strzegom i całego Dolnego Śląska.
Mamy jubileusz 50 lat zespołu folklorystycznego Kostrzanie. Na widowni pani Maria Wołowiec i pani Natalia Łeńska, które były twórcami tego wydarzenia w 1979 roku. Natomiast mój udział rozpoczynał się w 1989, kiedy to odbył się już koncert z udziałem młodzieży. Było ich grubo ponad 70. Na pierwszy przegląd do Wałbrzycha jechaliśmy na dwa autobusy. I największym problemem, jaki mieliśmy wtedy, to brak strojów, ale ten właśnie występ w Zamku Książ, gdzie dostaliśmy wyróżnienie za Wesele Krakowskie. Dostałem też małe upomnienie, że za dużo tych dzieci na weselu, bo na weselu się bawią tylko dorośli. No ale z tego się wytłumaczyliśmy i tam była jedna z pań etnograf, która zaproponowała mi, że rozlatuje się we Wrocławiu zespół przy Imparcie, ma dużo strojów i widzi potencjał w naszym zespole. No i tak po troszkę, po troszkę wykupiliśmy prawie wszystkie stroje, oprócz lachów sądeckich i mamy tych strojów bardzo dużo, cieszymy się, dokupujemy. Teraz jest zapotrzebowanie na nowy region, bo zespół przygotował nowy region kaszubski. Mam nadzieję, że będą mieć swoje stroje. Koncert wspaniały, koncert wrażeń, dużo osób przyjechało z dalekich stron, nawet z zagranicy na ten jubileusz. No, jeśli tak ocenić te lata współpracy z kochaną młodzieżą, kochanymi dziećmi, ale także z Jolą Misztal, z kapelą, z Helenką Szerszej, Małgosią Wiłkomirską, etnografami, etnochorologami, to takim największym sukcesem zespołu jest festiwal zespołów wiejskich, krajowy przegląd w Kielcach, gdzie występowaliśmy obok Naprawdę i z Limanowej zespół regionalny, i z Lachy Sądeckie, i my Kostrzanie ze zwyczajem dożynkowym. Nie byliśmy w koncercie galowym, ale trzecie, drugie miejsce ogłosili pierwsze, a my na widowni, na balkonie. No i nagle ogłaszają Grand Prix w Kielcach, zespół Kostrzanie. Szalona historia na balkonie i wielka radość, że byliśmy tymi najlepszymi Grand Prix, a nie braliśmy udziału w koncercie galowym, co było dla nas jednoznacznym, że no nic nie dostaniemy, bo koncertu galowego nie ma. To była największa radość, ale taki największy sukces zespołu to Gloria Artis, którą dostaliśmy odznaczenie Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Dostaliśmy ją 10 lat temu, też wielka niespodzianka, wizyta wojewody na jubileuszu i wręczenie nam tej odznaki. Nie wiedzieliśmy o tym, była to tajemnica i tajemnica została dochowana. W ostatniej chwili zmieniono scenariusz koncertu. Chwalimy się tym, dzisiaj też się chwaliliśmy, a przede wszystkim chwaliliśmy się współpracą z ludźmi, wyjazdami, tą wielką rodziną, jak to dzisiaj podkreślano, wielką rodziną kostrzańską, dziś już nie kostrzańską tylko, ale także okolicznych wiosek i bardzo dużym wkładem dzieci i młodzieży ze Strzegomia, z czego jestem bardzo zadowolony. No i z rodziców. Kiedyś dzieci przychodziły do zespołu same. W tej chwili wielka taka radość, że rodzice opiekują się swoimi potomstwami, chcą, by one chodziły. To było dzisiaj widać już na wejściu do Strzegomskiego Centrum Kultury. Wielkie brawa dla Joli, dla Adasia, dla kapeli, dla młodzieży tej, która przyjechała specjalnie na koncert, ale ci także, którzy kontynuują dzieło tych wielu, wielu lat. Życzę im przede wszystkim więcej wyjazdów zagranicznych, a myślę, że ja na emeryturze też będę im mógł trochę pomóc. Piękny, piękny koncert, już troszeczkę za nami, a przed nami finał.
Na scenie spotkały się pokolenia artystów, dawni i obecni członkowie zespołu, prezentując barwne tańce i pieśni ludowe z różnych regionów Polski. Publiczność mogła podziwiać wspaniałe stroje, energiczne układy taneczne oraz usłyszeć muzykę w wykonaniu kapeli, która od lat towarzyszy Kostrzanom. Koncert był pełen wzruszeń i radości, a zgromadzeni nagradzali artystów gromkimi brawami.
W trakcie naszego koncertu jubileuszowego mieliśmy okazję przedstawić Serce z kamienia, gdzie inicjatorem był pan Krzysztof Kalinowski, pan Adam Gradowski oraz pan Strojnowski. Przedstawienie było na temat naszego granitu, naszego miejscowego kamienia, który jest wydobywany. Miało na celu pokazać, jak ważny jest dla nas ten granit i że naprawdę wiele dla nas znaczy. Przedstawienie było dla nas zaskoczeniem, gdyż do tej pory mieliśmy styczność głównie z folklorem i dawnymi dziejami, a tutaj mieliśmy możliwość pokazania czegoś nowego, czegoś innego i czegoś świeżego. Dało nam również takiego pozytywnego kopa i byliśmy zachwyceni, jak to zobaczyliśmy już w efekcie końcowym.
Korzystając z okazji, chciałabym podziękować również moim rodzicom, którzy zaszczepili we mnie tą pasję do tańczenia w zespole, którzy wiecznie czekali na mnie, aż wrócę z koncertów oraz z prób. Zapisali mnie w wieku 7 lat już do zespołu i tak do tej pory mogę cieszyć się z tańczenia na scenie oraz występowania na światowych scenach.
Kostrzanie powstali w 1975 roku z inicjatywy Koła Gospodyń Wiejskich w Kostrzy. Zespół od początku kultywuje tradycje muzyczne i taneczne, a dzięki swojej aktywności i osiągnięciom stał się wizytówką Dolnego Śląska. Występował w kraju i za granicą, m.in. we Francji, Bułgarii, Niemczech, Grecji czy we Włoszech, zdobywając liczne nagrody i wyróżnienia. Od 1992 roku współorganizuje także Międzynarodowy Festiwal Folkloru w Strzegomiu.
Udział w wyjazdach zagranicznych i prezentacja polskiego folkloru na właśnie zagranicznych scenach jest dla nas czymś wyjątkowym, czymś niezwykłym. No jest to też dla nas przede wszystkim powód do dumy, bo jednak prezentować właśnie ten polski folklor na arenie międzynarodowej jest to w pewnym sensie zaszczyt, tym bardziej, że jesteśmy już wymieniani tutaj z nazwy. Zdarza się też, że oczywiście z kraju, bo jesteśmy też reprezentacją właśnie kraju, co też jest dla nas mocnym motorem napędowym. To jest właśnie magia tego wszystkiego, że folklor, nieważne z jakiego regionu świata, jest on piękny, jest on też właśnie przekazaniem tradycji, jest przekazaniem wiedzy, kultury, informacji, jest czymś niezwykłym. Chciałbym też podziękować moim rodzicom za wspieranie mnie przy ciągłym byciu w zespole folklorystycznym Kostrzanie, bo gdyby nie oni, to nie odważyłbym się tutaj przyjść. Ta historia trwa już ponad 13 lat, także mamo, tato, bardzo wam dziękuję.
W imieniu samorządu głos zabrał burmistrz Strzegomia Krzysztof Kalinowski, wyrażając wdzięczność za wieloletnią działalność Kostrzan i ich wkład w promocję gminy. Burmistrz odczytał także list gratulacyjny od wicemarszałek Sejmu Moniki Wielichowskiej, w którym wyraziła ona uznanie dla zespołu za kultywowanie dziedzictwa narodowego i integrację pokoleń poprzez muzykę i taniec. Gala jubileuszowa, zorganizowana przez gminę Strzegom i Strzegomskie Centrum Kultury przy wsparciu partnerów medialnych, była pięknym podsumowaniem 50 lat historii zespołu. Kostrzanie po raz kolejny udowodnili, że są nie tylko strażnikami tradycji, lecz także żywym przykładem, jak folklor może łączyć pokolenia i budzić dumę lokalnej społeczności.